Modlitwa o pokój i bezpieczeństwo granic Polski. Wszechmogący Boże, Panie czasu i historii, Ty, który kierujesz losami narodów i strzeżesz całego stworzenia, z pokorą i ufnością przychodzimy dziś do Ciebie, niosąc ciężar naszych serc pełnych obaw. Spoglądamy na świat, który drży w niepewności. Widzimy konflikty, wojny i niepokoje, a nasze dusze pytają, co stanie się z Polską. Czy nasze granice będą bezpieczne? Czy naród nasz będzie mógł żyć w pokoju i stabilności? Ojcze Niebieski, powierzamy Ci naszą Ojczyznę Polskę. Rozciągnij nad nią swoją potężną opiekę. Otocz jej granice niewidzialnym murem Twojego błogosławieństwa. Chroń nasz kraj od północy po południe, od wschodu po zachód. Niech Twoi aniołowie czuwają na granicach, aby żadne zło, żadna broń, żaden wróg nie zdołał naruszyć bezpieczeństwa naszej ziemi. Panie, Ty znasz serca przywódców narodów. Ty widzisz ich decyzje, ich plany, ich ukryte zamiary. Prosimy Cię, abyś przemieniał serca tych, którzy planują zniszczenie i wojny. Zasiej w nich ziarno pokoju, aby zamiast nienawiści wybrali drogę dialogu. Zamiast agresji pojednanie, zamiast przemocy przebaczenie. Boże, oddal od Polski widmo wojny. Nie pozwól, aby nasze miasta i wsie były miejscem zniszczenia. Niech nasze dzieci nie muszą słyszeć syren alarmowych, ani ukrywać się w strachu. Niech starsi nie drżą o przyszłość swoich rodzin, a młodzi nie opuszczają ojczyzny z powodu lęku i niepewności.
Panie, błogosław Wojsko Polskie, Straż Graniczną i wszystkich, którzy czuwają nad bezpieczeństwem kraju. Daj im siłę, odwagę i mądrość. Niech ich serca pozostaną pełne miłości do Ojczyzny i szacunku dla ludzkiego życia. Strzeż ich od pychy, niech zawsze służą sprawiedliwości i pokojowi. Jezu Chryste, Książę pokoju, Ty, który na krzyżu zwyciężyłeś nienawiść miłością, ucz nas przebaczenia i jedności. Wlej w serca Polaków ducha solidarności, abyśmy w chwilach zagrożenia trwali razem. Ponad podziałami, ponad różnicami, jako jeden naród zjednoczony w wierze, nadziei i miłości.
Duchu Święty, zstąp na Polskę i na całą Europę. Rozlej swoją moc, aby lęk został przemieniony w ufność, a niepokój w siłę do działania dla pokoju. Oświeć serca polityków, liderów i wszystkich odpowiedzialnych za losy narodu, aby nigdy nie ulegli pokusie wojny.
Maryjo, Królowo Pokoju i Królowo Polski, przytul naszą Ojczyznę do swojego serca. Ty, która byłaś z nami w trudnych chwilach historii, prowadź nas również dziś. Ochraniaj polskie granice, prowadź nasze rodziny i chroń.